Lista skutków nadużywania i niewłaściwego stosowania antybiotyków, w szczególności w grupie osób starszych, które mają wiele chorób współistniejących, jest dość długa. Dlatego jako Uniwersytet Medyczny w Łodzi postanowiliśmy przystąpić do międzynarodowej europejskiej inicjatywy mającej na celu poprawę stosowania antybiotyków w placówkach opieki długoterminowej, w szczególności w domach pomocy społecznej. Projekt IMAGINE jest to efekt naszej wieloletniej międzynarodowej współpracy, bowiem już od wielu lat zajmujemy się tematem racjonalnego stosowania antybiotyków, w szczególności w infekcjach czy to dróg oddechowych, czy dróg moczowych. Tym razem jednak swoje działania skupiliśmy na nieco innej grupie odbiorców, mianowicie na domach pomocy społecznej i mieszkańcach tych domów. Jak wiemy, ta grupa osób są to często osoby starsze, z wieloma chorobami, z osłabionym układem odpornościowym, gdzie mieszkają w takim miejscu, gdzie te infekcje łatwo się rozprzestrzeniają. Dlatego bardzo często może zachodzić potrzeba zastosowania antybiotyków u tych osób w przypadku infekcji, co rodzi z kolei zwiększone ryzyko wystąpienia infekcji opornej na antybiotyki. Projekt IMAGINE składa się z trzech głównych etapów. Po znalezieniu domów opieki, które wyraziły zgodę na udział w tym badaniu, a było to 12 domów opieki z trzech województw, łódzkiego, świętokrzyskiego i mazowieckiego. We wszystkich tych jednostkach przeprowadziliśmy po dwa audyty. Pierwszy z tych audytów polegał na rejestrowaniu przez 3 miesiące wszystkich pacjentów leczonych antybiotykami. Natomiast drugi audyt, tak zwany audyt higieniczny, polegał na tym, że obserwowaliśmy zachowania związane z przestrzeganiem zasad higieny podczas wykonywania procedur medycznych wokół pacjenta. Ważnym etapem badania IMAGINE były warsztaty, które zorganizowaliśmy dla personelu domów opieki, w szczególności były to panie pielęgniarki, opiekunowie medyczni, pracownicy socjalni i terapeuci. W trakcie tych warsztatów zaprezentowaliśmy narzędzia, które opracowaliśmy w ramach projektu. Przedstawiliśmy również wyniki pierwszych etapów badania, a następnie omówiliśmy i stworzyliśmy strategię, plan działań na przyszłość. Teraz jesteśmy na etapie, przystępujemy do trzeciego etapu tego badania, w którym ponownie chcemy przeprowadzić te dwa audyty po to, żeby ocenić skuteczność tej interwencji, tych warsztatów, które zorganizowaliśmy dla tej grupy osób. Chcielibyśmy w ten sposób ocenić, na ile ta interwencja, którą przeprowadziliśmy, wpłynie na przepisywanie antybiotyków oraz na przestrzeganie zasad higieny w domach pomocy społecznej. Mamy nadzieję, że projekt IMAGINE przyczyni się ogólnie do poprawy jakości opieki sprawowanej nad osobami starszymi poprzez racjonalne i Stosowania antybiotyków mamy nadzieję, że wpłyniemy również na zmniejszenie ilości występowania działań niepożądanych antybiotyków oraz obniżymy wskaźniki związane z opornością na antybiotyki. A poprzez wprowadzenie i poprawę tych praktyk higienicznych mamy nadzieję, że bardziej skutecznie będzie można zapobiegać rozprzestrzenianiu się infekcji w tych placówkach. Niewłaściwe stosowanie antybiotyków jest głównym czynnikiem napędzającym rosnącą oporność na antybiotyki. Dlatego interwencja taka jak w projekcie IMAGINE mamy nadzieję, że przyczyni się do rozwiązania tego problemu. Skupiając się tutaj na działaniach edukacyjnych oraz na praktyce, mamy nadzieję, że wprowadzimy trwałe zmiany, które pozwolą ochronić zdrowie mieszkańców domów opieki nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Projekt IMAGINE jest realizowany od stycznia 2023 roku i zakończy się z końcem roku 2025. Jest to projekt realizowany w ramach programu EU4Health Unii Europejskiej. I oprócz Polski w tym projekcie bierze udział również 7 innych krajów, gdzie takie same działania są przeprowadzane. I są to Grecja, Litwa, Węgry, Słowacja, Słowenia, Dania i Hiszpania. Wyobrażamy sobie przyszłość, w której antybiotyki działają na wszystkich, także w domach opieki.